Są też takie ataki złego ducha, które można powiedzieć, że to już nie jest nasza słabość, nie jest to zwykła pokusa. Można ją nazwać pewnego rodzaju opresją. Na czym polegają te opresje? Opresje są dwojakie, wewnętrzne i zewnętrzne. Opresja wewnętrzna to jest taka silna myśl, czy takie silne pragnienie, któremu się człowiek już nie jest w stanie tak przeciwstawić.